Witam. <clears throat> Staram się dojść po ostatniej powodzi, która odbyła się u mnie na warsztacie, z powrotem do ładu i składu. Ten projekt, mam nadzieję, ruszy z kopyta. Tu kończy się inny projekt, a mianowicie rekonstrukcja błotnika od auta, które się spaliło. Do tego crossa dostałem jeszcze odrobinę jakichś klamotów, ciekawostek. Spróbuję to jakoś tak tu ustawić. Dobra, silnik, który miałem na stole, zarzuciłem, ponieważ ten cross ma silnik, więc nie jest on potrzebny. Mamy tu jakieś uszczelkę pod cylinder, uszczelka pod głowicę, która jest zajechana na śmietnik. Jakiś stator. Zakładam, że skoro tu są stare, to reszta jest wymieniona na nowe. Linka sprzęgła, jak mniemam. To dobrze. Tu mamy jeszcze jakieś linki. Mamy zacisk przedni najwyraźniej, bez klocków, ale to nic, coś tam sobie uszyjemy. Jakaś tarcza hamulcowa. A, do niego było też mniejsze koło na tył i tu najwyraźniej jest zębatka od niego. Dobrze. Bęben i szczęki bez okładziny, ale bęben jest, nie ma tragedii. Głowica. W sumie może mi się przydać do innego silnika, jeśli da się z niej cokolwiek jeszcze uszyć. Zostawię ją sobie na wierzchu. Tu mamy jakiś zacisk z klockami i z pompką. Dobrze. Regulator napięcia, CDI, kolejny CDI, gaźnik PZ30.
Cylinder, napęd i króciec od gaźnika PZ30. Zobaczymy, co da się z tego wszystkiego wykorzystać. Póki co zobaczę, na czym stoimy. Instalacja, którą tutaj mamy, raczej furory nam nie zrobi. W ogóle nie ma dekla od tego magneta. Zobaczmy, czy co tutaj damy radę zrobić z gaźnikiem. W jakim on jest stanie. Nie wygląda na stan idealny, ale cóż, nie będę wiedział, dopóki go nie rozbiorę. No, w ogóle nie jest dokręcony. Tak, jest chyba tylko założony na sztukę. Uszczelka tutaj też nie istnieje, ale cóż, za taką kwotę raczej nie ma się czego spodziewać. Pokażę Wam, bo potem się ludzie dziwią. A, bo mi dmucha, szarpie. Co to jest? Dobra, przejdźmy z nim na stół. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, nie wygląda to najlepiej. Dziwne, bo to miał być jakiś składak, który podobno nie był zbyt wiele jeżdżony. Ale co to jest na mieszankę? To jest więcej oleju. Jest. Mam nadzieję, że to nie jest dwutakt. Ktoś najzwyczajniej lał do tego olej do silników Znaczy, robił mieszankę paliwa, jak do silników dwutaktowych. Co dziwne, bo to nie jest dwutakt. A, nie mam najlepszych przeczuć co do tego. Normalnie leci z niego czerwona zupa. Zbiornik w miejscu, którego jest pływak, jest niedokręcony. Trochę się boję zaglądać. Przecież tu jest więcej, więcej oleju w środku. Widać, to jest czerwone normalnie. Ui. Chyba że to jeździło na jakieś, nie wiem, paliwo z nie wiadomo czego. Iglica niezabezpieczona niczym. Po prostu wypadła mi ze środka. Super. To musiało jeździć jak wściekłe. 4, 6, 6. Dysza teoretycznie czysta. Tu normalnie gruz w środku. Nie widać. Dobra, zapalimy lampkę. Dysza jest bardzo średnio drożna. A, cóż.
W pakiecie klamotów, które dostałem, była jakaś linka do sprzęgła, ale okazuje się, że jest ona za długa. To nie ta w ogóle. Ale na szczęście udało mi się od jakiejś innej sterty klamotów udało mi się wydobyć taką linkę. Nie jest ona przepiękna, troszeczkę ją przesmarowałem, przeczyściłem. Mam nadzieję, że będzie pasować i zanim ktoś mi powie, bo powinno się wymieniać na nowe. Nie, nie w tym wydaniu. To ma być budżetowy cross, którego kupiliśmy sobie za śrubki i chcemy zobaczyć, czy uda się go przywrócić do życia, po to, żeby sprawdzić, jak bardzo jest on wytrzymały. I zasadniczo o to tutaj chodzi, tak? Ja wiem, że lepiej wymienić na nowe. Chodzi mi o to, żeby zrobić coś w budżecie niezbyt dużym. Dlatego właśnie chcę sprawdzić, czy uda mi się go naprawić jak najmniejszym kosztem. Na razie się na to nie zapowiada, ale myślę, że warto spróbować. What? Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij.
Tym sposobem mamy pierwszą rzecz, która ma jakikolwiek związek z postępem. Odzyskaliśmy sprzęgło. Jak ono działa, wyjdzie w praktyce, ale jest duże pole do regulacji. Mam nadzieję, że nie jest spalone, także pierwsza rzecz do przodu. Znalazłem zacisk przedniego hamulca. Nie wiem, na ile jest sprawny. Spróbuję go wyczyścić. Nie mam klocków, więc zobaczymy, co się z niego urodzi, ale spróbuję go zapsikać jakąś chemią i zobaczyć, czy on w ogóle się rusza. Była jakaś dziwna rzecz tu się wydarzyła. Jest cały starty. No ale nic, no zobaczymy. Jestem ciekaw, czy on w ogóle ruszy. Nie wygląda na taki, co chciałby ruszyć, ale kto to wie. Cała rdza, którą mieliśmy tutaj, zaczyna powoli schodzić. To dobrze wróży, znaczy, że to była taka powierzchowna rdza. Nie wiem w sumie, po co ja to tak czyszczę, skoro to i tak ma być później zajechane. No ale jest to hamulec. A jeżeli ktoś oglądał test chińskiego quada, link zostawiam w opisie w razie czego, to tam nie było w ogóle hamulca, co wiązało się z kilkoma nieciekawymi sytuacjami, więc biorąc wnioski z tego, co wtedy się działo, wolałbym mieć chociaż jeden hamulec, a na tylni to tu się raczej nie zapowiada, chociaż teoretycznie są tutaj niby szczęki w tym bębnie, choć nie wiadomo po co jest też założona nożna pompa do hydraulicznego hamulca. Cóż, może ktoś chciał być pewny w 100%, że zahamuje i zrobił to na dwóch systemach.
Nie mam pojęcia. Już widzę, że będę musiał sporo rzeczy zamówić. Znaczy może nie sporo, ale na pewno trochę, bo nie mam manetki gazu i raczej nie uda mi się z czegoś rolgazu uszyć. Z drugiej strony nie sądzę, żeby to był jakiś astronomiczny koszt, skoro zasadniczo do tych Chińczyków części są tanie jak barszcz, chociaż na chwilę obecną nie wiem, bo już dawno niczego nie zamawiałem. Miałem dość długi zastój w pracach na warsztacie, takich związanych z quadami czy z motocyklami. No ale jest smarowidło. No dobrze. Niech zajdzie najdziwniejszy proces, który ma miejsce tylko w Polsce, a mianowicie niech to wszystko się przegryzie. A tymczasem, no cóż, w tej chwili spróbujemy jeszcze obsikać tą tarczę, która tutaj jest odrdzewiaczem, bo nie jest w najciekawszym stanie. Oczywiście zgodnie z moimi przewidywaniami powietrze zeszło. Okazuje się, że nie mam dekla takiego, bo jest to wersja bez rozrusznika, co też niestety niespecjalnie mi się podoba, bo już jestem trochę za stary na to, żeby kopać w kopkę nie wiadomo ile. Ale cóż, taka wersja się trafiła. Trudno.
Dobra. Zastanawia mnie ta instalacja elektryczna. Rzekomo, kurwa, rzekomo cylinder i tłok są nowe. Szkoda, że głowica jest niedokręcona. I już na dzień dobry widać, że robił to prawdziwy fachowiec. Przecież nie, no podkładki to są absolutnie niepotrzebne. I również absolutnie niepotrzebne jest dokręcanie to kluczem dynamometrycznym. Uwielbiam poprawiać coś po innych. To jest zawsze, jeżeli ten silnik odpali i będzie chodził, to naprawdę no oczywiście śruby są luźne, przynajmniej dwie. Olej do mieszanki w gaźniku. <laughs> Nie wróży to najlepiej. Naprawdę nie wróży to najlepiej. Za dużo. Później podokręcam to kluczem dynamometrycznym, jak tylko uda mi się go namierzyć. Po powodzi tutaj sporo rzeczy się pogubiło lub zmieniło miejsce zamieszkania.
Nic, muszę wrócić do składania gaźnika i zobaczymy, co dalej. Gdzieś zostawiłem pilota. Tylko gdzie? Kto to wie, kto to wie. A, tu jest. Ok, na tą chwilę mamy gaźnik poskładany. Wymieniłem tutaj uszczelki. Pozostaje tylko uszczelka króćca i wyczyszczenie tej starej uszczelki. Na dzisiaj tyle, bo na więcej niestety nie pozwala mi czas. Jest jeszcze parę innych rzeczy do zrobienia, a do tego wrócimy, mam nadzieję, już po tym, jak będę miał więcej części, czyli klocki, pokrywa magneta, rolgaz. Wtedy będzie tak naprawdę pozostanie zrobienie tego, co tutaj uchodzi za instalację i sprawdzenie, czy ten silnik w ogóle jest na chodzie. Obraca się, ma kompresję. Zobaczymy, czy będzie pracował, czy wchodzą biegi, jak wygląda sprzęgło. A, i jeszcze trzeba będzie zrobić napęd, ale to już wszystko, tak jak mówię, następnym razem. Dzięki, pozdrawiam, łapki w górę, w dół, plus suby, mile widziane. Trzymajcie się.